Good morning. It's May 19, 2021, and it's a Wednesday.
Poznajecie tego pana? To David Lynch, reżyser znany z takich filmów jak Mulholland Drive, Miasteczko Twin Peaks czy Zagubiona Autostrada. Dorabia jako pogodynka, nagrywając codziennie raporty o stanie pogody w Los Angeles i losując liczbę dnia od 1 do 10. Niegdyś wielki reżyser dziś musi korzystać ze wszelkich środków, by zarobić. Oczywiście to żart, Lynch również robi sobie z tego żarty, ale dzisiaj chciałbym wam pokazać, co wielcy, znani reżyserzy robią dla pieniędzy poza filmami fabularnymi i ogólnie wysokobudżetowymi. Opowiem wam o paru bardzo ciekawych projektach, o których mogliście nawet nie wiedzieć, że zostały stworzone przez bardzo znanych reżyserów. Mistrz filmów gangsterskich, król popu i musical. Już na tym etapie budzi niemałe emocje. W 1987 roku nominowany do Oscara Martin Scorsese został zaproszony do wyjątkowego projektu, który miał połączyć ze sobą tylko pozornie odległe światy. Dramatyczną opowieść o chłopaku stojącym na rozdrożu między dobrem a złem i zgrać to z muzyką Michaela Jacksona, tworząc z tego musical w stylu West Side Story. Używam słowa musical nie bez powodu, w tym ponad 18-minutowym teledysku więcej jest filmu niż właściwej muzyki. A jak muzyka się pojawia, to oczywiście wraz z charakterystycznym układem tanecznym, który na lata wyznaczył trendy w choreografii. Historia, jak wspomniałem, opowiada o Darylu, granego przez samego Jacksona, który właśnie skończył rok szkolny z dobrym świadectwem, ale jego ekipa raczej drwi sobie z tego. Bohater moralnie stoi gdzieś pomiędzy byciem tytułowym złym, a kimś, kto za wszelką cenę chce wyjść z tego półświatka. Co warto zaznaczyć, te lata temu określenie bad było tożsame z dzisiejszym cool, tak więc zdanie
Are you bad?
wcale nie jest jakąś łopatologiczną próbą wciśnięcia tytułu utworu do tekstu, by było, wiecie, bardziej cool. Nic z tych rzeczy. Tutaj wszystko jest przepięknie przemyślane, zagrane i nakręcone, a tak jak wspomniałem, choreografia jest cudna. Pomimo tylu lat na karku wciąż to trzyma swoją energię, a widz ogląda to z zaciekawieniem. Dziś to niekwestionowany kamień milowy w teledyskach, jedno z ciekawszych dzieł Scorsese, lecz podczas premiery odbiór wcale nie był taki jak dzisiaj. Te prawie 35 lat temu Bad spotkał się z falą oburzenia, która skupiła się na obrazoburczym elemencie choreografii. Tak, chodzi oczywiście o chwyt za krocze. Dzisiaj jesteśmy do tego przyzwyczajeni, ale wtedy było to coś absolutnie nieakceptowalnego. Ciekawe, jak ta widownia zareagowałaby na teledyski pokroju Anakondy Nicki Minaj.
Wow, here we are.
I'm glad we could do this in person. I know you've been traveling a lot.
Pamiętacie Her z 2013 roku, ten genialny film sci-fi z Joaquinem Phoenixem w roli głównej? Wyreżyserował go Spike Jonze, który ma na koncie jeszcze taki film jak Being John Malkovich. Ogólnie wiele filmów pełnometrażowych nie zrobił, ale bez dwóch zdań jest człowiekiem filmu. Odpowiada za produkcję wielu seriali, dokumentów, a także reklam, które nieraz reżyserował i w sumie było ich dosyć sporo. Jedną z nich jest reklama Apple HomePod, czyli głośnika domowego z inteligentnym asystentem głosowym, choć gdybym wam o tym nie powiedział, to prawdopodobnie byście się tego nie domyślili.
Or we can dance in the hallway. Only one more night in Los Angeles. I really thought that I can handle it.
To praktycznie 4-minutowy teledysk z niesamowitymi efektami, które nie zostały wykreowane komputerowo. To wszystko, co widzimy, wydarzyło się na skrzętnie zbudowanym planie. Sama reklama jest absolutnie piękna i magnetyzująca. Czuć ewidentnie siłę muzyki, która rzecz jasna wydobywa się z HomePoda. Znakomity ruch choreograficzny, no i niebanalny pomysł ze zmiennokształtnym mieszkaniem. Szczerze, to jedna z moich ulubionych reklam ostatnich lat. Widać w niej to coś, czuć jakość i dbałość o detale, które sprawiają, że to naprawdę dobra reklama. A co ciekawe, sam produkt pojawia się na zaledwie 3 sekundy, co tylko udowadnia, że wcale nie trzeba faszerować widza bezpośrednim lokowaniem nazwy i produktu. Można tak jak w tym przypadku wzbudzić emocje, które potem bezpośrednio zakodują się w pamięci z tym konkretnym urządzeniem. Dobra robota, panie Jonze. I już wszyscy wiedzą, o co chodzi. To, że jestem fanem Dawida Podsiadło, było widać na moich odcinkach w prowizorycznym studiu, dlatego też nie mogło zabraknąć teledysku tego wspaniałego artysty z jeszcze wspanialszej Dąbrowy Górniczej. Za reżyserią tego klipu stoi w większości wam znany Tomasz Bagiński, który nominowany był do Oscara za krótkometrażową animację Katedra, no a także jest znany z legend polskich Allegro, a obecnie jest producentem Netflixowego Wiedźmina. Teledysk pewnie każdemu znany, przedstawia pracę ekipy przesadzającej drzewa, do której dołącza Dawid. Metafora jest całkiem prosta, że małomiasteczkowy Dawid, jak to drzewo ze szkółki, zostaje przeniesione do wielkiego miasta, w tym przypadku do Warszawy, o czym mówi tekst utworu. Tylko widzę jedną nieścisłość. Rejestracja tego transportera sugeruje, że Dawid jest z Łodzi. Tam powinno być SD zamiast EL. Także teledysk byłby w porządku, gdyby nie ten detal. Wszystko fajnie, panie Bagiński, ale tutaj wtopa. A tak na poważnie, Podsiadło faktycznie dołączył do zespołu przesadzającego drzewa i kamera dokumentowała to od rana do wieczora. Potem po prostu ładnie to zmontowali i myk, mamy gotowy teledysk z morałem i sprytnym odniesieniem do samego utworu, a to wszystko, jak wspomniałem, w reżyserii Tomasza Bagińskiego.
Znowu jadę Do ciebie sam.
Gladiator, Obcy, Blade Runner, Marsjanin, a to tylko parę hitów, które nakręcił nie kto inny jak Ridley Scott. To reżyser najwyższej próby i jego pozycja w świecie kina od lat jest bardzo wysoka. Prawie 40 lat temu podjął się współpracy z pewną mało znaną firmą sadowniczą. Ruch o tyle ciekawy, że Ridley był wtedy już po premierach takich produkcji jak właśnie Obcy, Blade Runner czy Duelists. To była ta reklama.
Where each worker may bloom, secure from the pests, purveying contradictory thoughts.
Wymowny film, który sugeruje nam, że wielka głowa z telewizora, która mami masy, to IBM, czyli wtedy największa konkurencja Apple'a, czego nie ukrywał sam Steve Jobs podczas jednej z imprez branżowych. Aż tutaj nagle wbiega kobieta w pomarańczowych spodniach, rzuca młotem, by zakończyć przekaz i teraz już wiemy, że 24 stycznia Apple Computer zaprezentuje Macintosha i zobaczymy, dlaczego rok 1984 nie będzie jak rok 1984, co jest bezpośrednim nawiązaniem do powieści Orwella o tym samym tytule. Reklama ta została nadana 22 stycznia podczas finału Super Bowl i według statystyk obejrzało ją 90 milionów widzów. Nie muszę wam mówić, jak wielkim sukcesem okazał się nowy komputer od Apple, który po dziś dzień jest produkowany pod nazwą iMac.
Hello, I am Macintosh.
Najpierw napiłbym się herbatki. Herbatki z cukrem, bez cytrynki.
Zgaduję, że nikomu nie trzeba przedstawiać, co to za serial. Ślepnąc od świateł to moim zdaniem jedna z najlepszych gangsterskich polskich produkcji z fantastycznymi bohaterami. Wyreżyserował ją Krzysztof Skonieczny, aktor po warszawskiej szkole aktorskiej, który lata temu załapał się nawet do reportażu TVP o lektorach.
Ja myślę, że to można pogodzić jedno i drugie, bycie lektorem z byciem aktorem.
Skonieczny zajmuje się wszystkim, od fotografii, przez granie w teatrach, po reżyserię filmów niezależnych czy teledysków i to właśnie na nich się zatrzymamy.
Tego dnia miałam rozbierać choinkę, ale
Świat w 2014 roku nie był gotowy na ten geniusz. Dziś jest to utwór co najmniej kultowy i wyjątkowy. Dorota Masłowska, występująca pod pseudonimem Mr. D, przeskoczyła swoją epokę i stosunkowo niedawno klip wraz z utworem zyskał uznanie. Podczas premiery wiele polskich i zagranicznych serwisów pisało z oburzeniem, jak można stworzyć coś takiego, jak Ania Rubik zgodziła się na udział w takim badziewiu. To niesamowite, jak na przestrzeni zaledwie 7 lat zmieniły się gusta. Podejrzewam, że to podobny przypadek co z Klocuchem. W każdym razie oczywistym jest to, że za teledyskiem stoi Krzysztof Skonieczny i jego konglomerat artystyczny Głęboki Off. Pod przykrywką tandetnego klipu, niczym z VHS-u i produkcji pokroju Janusz Wideopolex, kryje się bardzo wiele pracy artystycznej i naprawdę interesujący tekst. W teledysku możemy zobaczyć oczywiście Anię Rubik i Dorotę Masłowską, ale także Janusza Chabiora czy Jakuba Żulczyka. Uwielbiam takie projekty, które na pierwszy rzut oka wydają się absurdalne i budzą ambiwalentne odczucia, ale im dłużej się ogląda, tym większy geniusz odkrywa się z takiego dzieła.
Podejrzewam, że gdybym puścił wam następny przykład i nie podawał, kto za nim stoi, to i tak znalibyście tego reżysera. Jednak żeby zachować pewną spójność materiału, najpierw go wam przedstawię. Proszę państwa, oto Wes Anderson, znany głównie z animacji jak Fantastyczny Pan Lis czy Wyspy Psów. Natomiast w filmie aktorskim można zauważyć jego niepowtarzalny styl, symetryczne kadry, płaskie kompozycje czy charakterystyczną pastelową kolorystykę, która jest obecnie niemal w każdym jego filmie, od najpopularniejszego Grand Budapest Hotel czy Kochankowie z Księżyca, kończąc na najnowszym francuskim Kurierze. Swoją markę wyrobił m.in. właśnie na reklamach i teraz widzimy jedną z najciekawszych, reklamująca belgijskie piwo Stella Artois. Le Appartomatique, bo tak brzmi tytuł tego minutowego filmu, pokazuje, jak młoda para wkracza do apartamentu z masą gadżetów pokroju schowanego w ścianie akwarium, telewizorów czy automatycznego kominka i masy innych bajerów. Wszystko w retro stylu na tle francuskich kamienic. Oczywiście najważniejszą opcją mieszkania jest nalewak ze Stella Artois i kiedy młody mężczyzna powraca z garderoby, dostrzega idealnie nalany złocisty trunek, który przemawia do niego pięknym kobiecym głosem, należącym oczywiście do jego partnerki, która utknęła w schowku na pościel pod wersalką. Jednak to nieważne, bo ważne jest piwo, a piwo to moje paliwo. Tym romantycznym akcentem musimy zakończyć ten materiał. Chciałem wam pokazać najfajniejsze, mniejsze projekty ludzi filmu, ale tak naprawdę no, z dorabianiem nie miało to wiele wspólnego, bo podejrzewam, że Wes Anderson za reklamę piwa nie otrzymał 50 zł dniówki i połowa z góry, tylko znacznie, znacznie więcej, być może nawet i z 1000 zł. W każdym razie ja się z wami żegnam, także do zobaczenia następnym razem.